Cześć, witajcie na kanale Piłkarskie Pewniaki. Na początku proszę Was o zostawienie łapki w górę, jak i suba, jeśli ktoś z Was jest nowy. Mam także dla Was pewną promocję. Jeśli nie macie jeszcze konta na stronie Betclic, a zarejestrujecie się przez link podany w opisie, Betclic potroi Wasze środki. Tym oto sposobem, wpłacając pięćdziesiąt złotych, otrzymacie dodatkową stówę, co łącznie da Wam sto pięćdziesiąt złotych na obstawianie. Dodatkowo, podając w formularzu kod promocyjny PEWNIAKIVIP, otrzymacie dodatkowe dwadzieścia złotych dosłownie za nic. Jestem pewny, że nikt aktualnie na rynku nie ma aż tak dobrej oferty. Link znajdziecie w opisie i nie zapomnijcie o wpisaniu kodu PEWNIAKIVIP, żeby otrzymać po prostu dodatkowe dwadzieścia złotych więcej. No i chyba możemy przechodzić do typów.
Dzisiaj przygotowałem dla Was kolejny kupon związany z Fame M M A, które odbędzie się już jutro. No i tutaj mamy także dwie walki, ale niekoniecznie wytypowanych zwycięzców. Na początek spotkanie, a właściwie walka w K jeden pomiędzy e, Amadeuszem Roślikiem, czyli oczywiście Ferrarim, e, a Maksymilianem Wiewiórem Wiewiórką. E, tutaj zdania są mocno podzielone. Według bukmacherów faworytem tego starcia jest Amadeusz. E, mi nieco bliżej jest do Wiewióra, natomiast tutaj według mnie bardzo ciężko jest wskazać zwycięzcę. Dlatego ja zdecydowałem się wskazać e, nieco inny typ, a mianowicie wygraną na punkty. Osobiście uważam, że ta walka ma ogromne szanse yy, po prostu zakończyć się dopiero po ostatnim gongu, a nie kiedy to załóżmy ktoś zostanie powalony. Z tego względu, że jest to przede wszystkim K jeden, tak więc tutaj trzeba dosyć mocno się postarać, żeby znokautować rywala. Do tego w K jeden dosyć walka często toczy się wolno po prostu, bo na przykład zawodnicy czy to gdzieś tam idą w parter i sędzia musi ich podnosić, zanim ich podniesie, wiadomo, minie chwila czasu, a wtedy czas, no wiadomo, nie jest zatrzymany, tylko cały czas leci. Z tego względu uważam, że trzy rundy po dwie bądź też trzy minuty spokojnie mogą wystarczyć na to, żeby po prostu żaden z zawodników nie był powalony i każdy z nich mógł dokończyć walkę, a rozstrzygnięcie było na punkty. No i wtedy oczywiście ten kupon, pierwsza rzecz na tym kuponie właściwie po kursie dwa dziesięć nam siądzie. Drugą rzeczą na dzisiejszym kuponie jest walka pomiędzy Tyborim a Arabem. No i tutaj osobiście zdecydowałem się wybrać, że Paweł Tybori wygra przez techniczny knockout, knockout, dyskwalifikację czy też poddanie. Z tego względu, że widziałem jego walkę poprzednią, no pewnie większość z Was też widziała, kiedy to z Tańculą spisał się wyśmienicie. Wydaje mi się, że Arab nie jest wcale jakoś dużo silniejszym zawodnikiem niż Tańcula. Oczywiście w parterze jest dużo lepszy, natomiast jeśli chodzi o stójkę, no tutaj nie powiedziałbym, a wydaje mi się, że Paweł Tyburski tutaj po prostu wjedzie w niego jak tylko będzie chciał i ta walka zakończy się po prostu technicznym nokautem, czy też no po prostu zostanie przerwana na korzyść Pawła Tyburskiego. Kurs jeden pięćdziesiąt pięć, całkiem ciekawy, a za stawkę stu złotych mamy kurs łączny trzy dwadzieścia sześć, który daje nam opcję do wygrania dwieście osiemdziesiąt siedem złotych.
Wy wytypujcie wynik obu walk w komentarzach, jak tam uważacie, i zapraszam Was do mojej grupy na Facebooku, gdzie znajdziecie inne typy, a także możecie dostać dodatkową dyszkę na typowanie.
Pamiętajcie o promocji dla nowych użytkowników od Betclic, a jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, dajcie swoją opinię w komentarzu i słyszymy się przy kolejnych typach. Cześć!